On ma poważniejszą od twojej.
Nie, dobrze, dobrze tam celował, tylko że nie umie kopnąć. Kurwa mać.
Dobitka. Obok. Okej, ale 4-0 to nie, musi być dzisiaj 0-4.
0-4. Spalony.
Spalony był.
Spalony był, tak jest.
Tak.
Daj, daj na ryka, daj na ryka, daj na ryka fajną.
Spalony.
Nie wiem.
Był spalony, był.
Boisko opuszcza z numerem drugim Dariusz Kielanowski, a w jego miejsce pojawi się z numerem czwartym Adam Kopeć.
Coś tam ma.
Może prawą nogą, żeby
Coś kuleje, coś tam. No.
Co?
udawał kolanem.
No, coś tam ma, coś tam ma.
Tak jest! Brawo, Rycho!
Jeszcze trzeba wykorzystać, nie?
Brawo, brawo.
Ale ewidentnie.
Nie strzeli.
Jest, proszę Państwa, Bartłomiej Borówka strzelcem pierwszej bramki po rzucie karnym. KP Sarnów, CKS Czeladź 0-1.
Nie ma, nie ma, nie było.
Jak nie wiedział, co ma zrobić.
Oj, oj, powiem ci, chyba nie było.
Podnosi chorągiewkę, to jest.
Tych cegiełek losować osoby i te osoby otrzymają od nas prezenty. Prezenty, które są gadżetami CKS-u Czeladź.
No teraz już nie, drugiego takiego nie zagwiżdżę.
Nie, nie, takiego drugiego nie da, nie.
Ile ludzi nie poszło głosować z tych, na których jest ten. Jak jest 21 na przykład osób w Radzie i na przykład, nie wiem, 60% nie przyszło, z roboty mnie wyjebią.
Proszę Państwa, i to już kolejny w tym sezonie gol Alana Nowaka z rzutu wolnego. Gratulujemy! Strzelce bramki na 2-0. Alan Nowak!
Zamiast on to wykonywać, to...
O, odchyl. No kurwa, przekombinowane to jest. Za dużo pierdolenia.
Tam na tej wsi to tam było. Co tam śmierdziało tam.
Ajajaj.
Prowadził po osiedlu.
Nie. Farfocel.
Mówię, 1-0 do przerwy, mówię fajnie. Wiesz, 60 minuta.
Kurwa mać, jak oni wybijają. Jak ci nie przejmują znowu.
To naróżka się tylko pokazała.
Jest, kurwa.
Widzisz?
Chyba że tak aparatem, wiesz, robi, no to kurwa.
Tak, bo on wiesz, jak szablon, nie? Rusza. Bramka.
O,
A to było podanie do bramkarza, bez przesady.
W 75. minucie będą rozlosowane nagrody. Ja przypominam, dzisiaj CKS jako goście występują i prowadzą 2-0 po strzale Bartłomieja Borówki i Alana Nowaka.
Cyjny?
Kartka i czerwona kartka powinna być.
Administracyjny to jest, nie wiem, 3 do 5 artykułów, które wiszą od 2 tygodni na przykład, albo od 3. To by się wypierdala, bo już szkoda włączać, nie?
Czerwoną wyciągnął, bo za długo wyciągał.
Żółta. No.
Piotr Jężak albo Bartłomiej Borówka. Jest czerwona kartka niestety, proszę Państwa, dla drużyny gospodarzy w tym momencie. Jeszcze nie jestem w stanie powiedzieć Państwu, z którym numerem zawodnik, ale na pewno się z trzecim, tak? Czyli po żółtej kartce jest kartka czerwona, jest to z numerem trzecim Przemysław Cielniaszek. O, niestety.
200 pompek, nie?
Przestrzelił, Bartłomiej Borówka przestrzelił z numerem 8 Michał Jochym, został ukarany żółtą kartką.
O. 2-3 mecze. Szadoki się wpisał i cały czas z góry obserwował. O!
Ładnie go obszedł. Kurwa mać.
Ryko, gra. Gdzieś tam to środowisko znam,
Kurwa mać.
gdzieś tam to środowisko znam, to wiesz, to nawet kogo nie
Ja pierdolę. O!
Do 20 jest do roku. Dzisiejszy ma 19 chyba.
No ale zjebał teraz.
Patrz, jaka sytuacja, no musi teraz
Boisko opuścił z numerem 8 Michał Jochym, a w jego miejsce z numerem 4 Dawid Chrzanowski.
Ja pierdolę.
Chciałem od razu o golu powiedzieć, ale... Dobra piła!
Brawo, brawo.
I strzelcem bramki na 0-3 dla CKS-u Czeladź Mateusz Ryczko z numerem 11.
Dobra. Ej, brawo, Adam.
Kto strzelił Boruwa? Boruwa?
I mamy, proszę Państwa, wynik KP Sarnów CKS Czeladź 0-4, a zdobywcą bramki Bartłomiej Borówka. W drużynie gości, czyli CKS-u Czeladź, następuje zmiana. Boisko z numerem 7 opuszcza Łukasz Popadeńczuk, dziękujemy mu bardzo. A z numerem 21 pojawia się na boisku Rafał Zarychta.
Będzie, będzie. Faulu nie było. O, teraz był. Nie było? Chyba był.
A to siateczka, o kurwa, go przywitał w ogóle.
Z numerem 11 Mateusz Ryczko, a w jego miejsce z numerem 25 Łukasz Wojcieszak. Mateuszowi dziękujemy, wielkie brawa. A Łukaszowi życzymy jeszcze powodzenia w końcówce meczu. Montażu klimatyzacji zakupionej w firmie Klima Instal. Zwycięzcom gratulujemy.
Będzie zmiana zaraz.
Zmiana? Podaj już, tak.
Drużynie gości, czyli CKS-u Czeladź, boisko opuszcza z numerem 14 Alan Nowak. Bardzo dziękujemy mu za mecz.
Patrz, jaką piłę dał.
Daj mu, daj mu, daj mu.
Druga!
Wojciech, już teraz, teraz. Bardzo świetnie, ale świetnie, super piłkę dał. Ja pierdolę! Ale jak zagrał kurczę
Brawo, Kuba.
Ale...
piłkę, no.
Super piła, wzorowa.
Kurczę, idealna piłka, naprawdę.
Idealna piłka, tak, przed obrońców i...
Jeszcze raz.
No. Kurczę, ale rewelacyjnie.
Kurczę, że to nie weszło.
Patrz, zapierdolił to. Bramka. Zapierdolił to boleśnie.
To który to strzelił, ten czy ten?
Strzelę wują to do góry. Co to?
O.
Koniec. Sędzia zakończył spotkanie. Przypomnę, KP Sarnów CKS Czeladź 1-4. Trenerze, po pierwsze gratulacje. Po drugie, nie wiem, czy będziemy podsumowywać rundę jesienną, czy rozpoczynać rundę wiosenną, bo dzisiaj pierwszy mecz rundy wiosennej dzięki podokręgowi Sosnowiec.
No tak, no zapewne po tym meczu możemy powiedzieć, że cieszymy się, że zostało rozegrane. Uważam, że to był bardzo dobra decyzja podokręgu, żeby rozegrać, bo aura sprzyja, boisko jest przygotowane, nic się nie dzieje, więc drużyny mogły zagrać spotkanie. Wyszliśmy zwycięsko, więc jesteśmy tym bardziej podwójnie zadowoleni. Jeśli chodzi o podsumowanie, no to przyjdzie na to czas, że tak powiem, kiedy spotkamy się w klubie wszyscy razem, natomiast na gorąco bilans spotkań i ustaliło nam po prostu miejsce w tabeli. Jesteśmy mistrzem jesieni. Przeciągnęliśmy tą szalę zwycięstw na kolejny nowy sezon, zagrając teraz ten mecz. No i to cieszy.
Trenerze, to może takie pytanie. Czy jest któryś zawodnik, który szczególnie się wyróżnił i nie musi to być najlepszy zawodnik, ale który zrobi największe postępy i cieszy się pan z jego postawy?
Ja powiem w ten sposób, że mnie cieszy to, że drużyna zaczęła grać to, co żeśmy sobie nakreślali, a zawodnicy, którzy wchodzili, dali nam również uzupełnienie, a nie osłabienie, czego szukaliśmy w poprzedniej rundzie. Więc tym zawodnikiem ja nazwę go jako CKS Czeladź.
Świetnie, to jest świetna postawa trenera. Może zapytam, ponieważ nadchodzi zima, więc tydzień przerwa, pewnie jeszcze chwilę roztrenowanie. Jakie plany na rundę wiosenną tak naprawdę?
No, myśmy już gdzieś tam 2 tygodnie temu zaczęli się przygotować do rundy rewanżowej pod kątem sparingów, pod kątem już przygotowania czy korzystania z hali, czy z boiska ze sztuczną murawą, więc sparing partnerów mamy przygotowanych, na dzień dzisiejszy jest ich 7. Jest to górna półka czwartej ligi okręgówki, więc idziemy w kierunku jakości i dobrych sparring partnerów, żeby później wyjść i być przygotowany po prostu na jeszcze cięższy na pewno bój niż był w tej rundzie.
Ja w takim razie dziękuję. Proszę przekazać gratulacje swoim piłkarzom. Panu również gratulujemy w imieniu zarządu. No i czegoż mogę życzyć? No spokojnej przerwy, braku kontuzji i samych realizacji wszystkich planów.
Myślę, że to jest bardzo dobre życzenie. <laughs> Sam bym sobie lepiej nie mógł życzyć. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.